Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan Bóg. Czyż nie w krótkim czasie Liban zamieni się w ogród, a ogród za bór zostanie uznany? W ów dzień głusi usłyszą słowa księgi, a oczy niewidomych wolne od mroku i od ciemności będą widzieć. Pokorni wzmogą swą radość w Panu i najubożsi rozweselą się w świętym Izraela, bo nie stanie ciemięscy z szydercą koniec będzie i wycięci będą wszyscy, co za złem gonią, którzy słowem przywodzą drugiego do grzechu, którzy w bramie stawiają sidła na sędziów i powodują odprawę sprawiedliwego z niczym. Dlatego tak mówi Bóg domu Jakuba, który odkupił Abrahama. Odtąd Jakub nie będzie się rumienił, ani oblicze jego już nie przyblednie, bo gdy ujrzy swe dzieci, dzieło mych rąk wśród siebie, ogłosi imię moje jako święte. Wtedy czcić będą świętego Jakubowego i z bojaźnią szanować Boga Izraela. Duchem zbłąkani poznają mądrość, a szemrzący zdobędą pouczenie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Pan moim światłem
i zbawieniem moim.
O jedno Tylko proszę Pana o to zabijanie, żeby mógł zawsze przebywać w Jego domu przez wszystkie dni życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował Jego świątynią. Pan moim światłem
i zbawieniem moim.
Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Munda cor meum ac labia mea, omnipotens Deus, qui labia Isaiae prophetae calculo mundasti, nito item et tue grata miseratione dignare mundare, ut sanctum evangelium tuum digne vala annuntiare per Christum Dominum nostrum. Amen. Iube Domine benedicere, Dominus sit in corde meo et in labiis meis, ut digne et competenter annuncio evangelium suum, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sequentia Sancti Evangelii secundum Matheum.
Gloria tibi, Domine.
Gdy Jezus przechodził, szli za nim dwaj niewidomi, którzy głośno wołali: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus zapytał ich: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech się wam stanie. I otworzyły się oczy ich, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Verbum Domini.
Laus tibi, Christe.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Matkę Bożą proszę o pomoc w dzisiejszym kazaniu. Maryjo, prowadź moje myśli. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Sancte Michael Archangele, Sancte Joseph, Sancte Petre, Sancte Paule, Sancte Antonius, Sancte Casimirus, Sancte Andrea Bobole, Sancte Pater Pio, Sancta Catarina Emmerich, Sancta Faustine. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi kochani, usiądźmy wygodnie. Wsłuchajmy się w treść naszych dzisiejszych czytań. Kolejne przepiękne zdarzenia, jakie stają na ścieżce naszej wędrówce za Panem, za darem Jego Słowa, za darem, moi drodzy, Jego łaski. Oto, moi drodzy, staje przed nami prorok Izajasz i zapowiada czasy duchowego przejrzenia świata, ludzi. W owym dniu głusi usłyszą słowa księgi. Oczy niewidomych, wolne od mroku, od ciemności, będą widzieć.
To, co w ostatnich latach kapłaństwa Pan Jezus ze mną zrobił, to mogę to nazwać przywróceniem wzroku i przywróceniem słuchu. Jest to próba otwarcia Boga mnie i was na całkowite inne patrzenie na Boga. Dla Boga tak bardzo jest ważne serce. Zacząłem robić 19. tom, redakcję, więc niektóre słowa mistrza są piorunujące. Dziś, moi drodzy, w czytaniu brewiarzowym natrafiłem na rozważania, dzieło świętego Anselma biskupa, Proslogion. Kiedy go przeczytałem tak dokładnie, z totalnym skupieniem, 100% są to prywatne objawienia. Bo nie jest w stanie tego człowiek normalny, żyjący tu na świecie tak pisać. Musiał być w niesłychanym zjednoczeniu święty Anselm. Jeśli by ktoś z Państwa znalazł, a była polska wersja tego jego wielkiego dzieła, Proslogion, z radością go przyjmę. Parę myśli wam podedykuję, abyście zrozumieli, na czym to będzie polegało nasze otwarcie naszego serca na Boga. Perfekcyjnie to Matka Boża wyośliła nam w regule mariańskiej. Też ją przerabiam codziennie, kreskuję, to się trzeba tego nauczyć na pamięć. Święty Anselm tak pisze. To musiał Bóg dyktować, bo to... Dalejże, marny człowieczku, opuść na chwilę swoje zajęcia. Uchyl się nieco od nawału swych myśli. Odrzuć ciążące ci troski. Odłóż pochłaniające cię prace. Zajmij się trochę Bogiem. Spocznij w Nim przez chwilę. Wejdź do wnętrza swego serca, wyklucz wszystko, co nie jest Bogiem, co nie prowadzi do Niego. 20, 30 lat czytałem to czytanie, czyli 30 razy. Dziś chłonąłem. Gdyby Bóg nie dokonał tego cudownego otwarcia mojego umysłu i mojego wzroku, mojego słuchu, No piszę, bo piszę. Dziś to, kiedy jeszcze mam za sobą lekturę paru już stron 19 tomu orędzia, no to Bóg mówi prosto. Tam to mam, chcę na ten temat chyba napisać wstęp. Otwórz wnętrze swego serca. Wyklucz wszystko, co nie jest Bogiem, co nie prowadzi do Niego. Zamknij wejście tego serca. Szukaj tam Jego samego. A teraz, o moje serce, przemów do Boga i powiedz: oblicza Twego poszukuję. Szukam, Panie, Twego oblicza. Panie mój Boże, pouczaj teraz moje serce, gdzie i jak Cię szukać, gdzie i jak Cię chcę znaleźć. Bóg pragnie zrealizować wielki swój plan, namalować w nas, w naszym sercu swoje oblicze. Takiego materiału tępego, tak zdewastowanego ludzkiego, nigdy Bóg w przeciągu swojej historii człowieka nie miał, co pokolenie XXI wieku. Dlatego też, moi drodzy, to musi być dla nas tak oczywiste, o czym mówi dzisiaj prorok w psalmie. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Przerabiałem tę antyfonę, kiedy mi ktoś mówił, że tu ciemno na pustkowiu, że nie ma lampki, no to ja mówię, powtarzaj, Pan moim światłem, po co mi żarówka? Naszym staraniem w tej ziemskiej wędrówce będzie to, o czym mówi psalmista: o jedno tylko Pana proszę, o to zabiegam, abym mógł zawsze przebywać w Jego domu. Bo kiedy żyję w zgodzie z Bogiem, to ja cały czas, moi drodzy, przebywam z Panem Bogiem w Jego domu. I nasza dzisiejsza Ewangelia. Dwóch uzdrowionych, ślepych, niewidomych. Kluczem do zwycięstwa jest ich, moi drodzy, wiara i upartość. To wam za chwilę pokażę, kiedy apostołowie, Piotr ich odganiał, bo już jest wieczór, Pan na kolacji, dajcie mu spokój, niech odpocznie. Zwyciężyli przez swoją upartość.
To wydarzenie ma 2 dni przed ucztą u faryzeusza Szymona. Ten przychodzi do mistrza. Chce się tak, aby go nie potępili jego przyjaciele uprzedzeni do Jezusa, a też by chciał zyskać pochwałę od Pana. W związku z tym mówi do Pana: kto nie chce w Ciebie wierzyć, pomimo dowodów, jakie dajesz, jest potępiony. Pan odpowiada: chciałbym, żeby nikt nie był potępiony. Tak Ty, my jednak nie odpowiadamy na tę dobroć, jaką masz dla nas. Zbyt wielu na Ciebie nie zasługuje. Jezu, chciałbym, żebyś jutro był moim gościem. Jutro nie mogę, ale za 2 dni zgadzasz się? Zawsze. Będą przyjaciele, będziesz musiał im wybaczyć, jeśli... No bo pozaprasza tych, którzy kwękają na Pana Jezusa. Faryzeusz odchodzi, Jezus przyłącza do apostołów, wracają do domu na wieczerzę. W czasie spożywania ryby pieczonej na ogniu przychodzą niewidomi, którzy już błagali Jezusa na drodze. Teraz powtarzają: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nad nami. Ależ odejdźcie. Powiedział wam jutro, niech to będzie jutro, pozwólcie mu zjeść, mówi święty Piotr. Bo wcześniej już powiedział, że jutro to już uczyni Pan Jezus. Nie, Szymonie, mówi Pan, nie wyrzucaj ich. Tak wielka stałość wymaga nagrody. Bo go nudzili wcześniej na drodze, że jest ciemno, no, dla ślepych ciemno czy dzień to nie gra roli. Mają to samo w kółko, więc idą po raz wtóry, proszą. I oto ku osłupieniu Piotra Pan mówi: nie wyrzucaj ich, tak wielka stałość wymaga nagrody. Podejdźcie wy dwaj, mówi do niewidomych. Wchodzą, biją kijami podłogę i mury. Czy wierzycie, że mogę wam przywrócić wzrok? O tak, Panie. Przyszliśmy dlatego, że jesteśmy tego pewni. Jezus wstaje od stołu, podchodzi do nich, kładzie palce na powieki niewidzących oczu, podnosi oblicze i mówi: niech wam się stanie według waszej wiary. Odejmuje ręce, nieruchome powieki poruszają się, światło na nowo razi źrenice, które powróciły już do życia u jednego.
U drugiego zaś powieki się rozwierają. Tam, gdzie był naturalny szew, z pewnością powstały na skutek źle leczonego wrzodu, odnawia się brzeg powieki, podnosi się ona i opada jak bijące skrzydło. Obydwaj upadają na kolana. Czy miał tu wrzoda, miał zniekształcone powieki, wszystko to odrosło. Dopiero wchodząc w Marię Valtortę możemy sobie zrozumieć wielkość tych cudów. Będzie cud uzdrowienia ślepego, na pewno o tym tu będzie materiał przygotowany, który go później wyzywali, że tyś cały w całych grzechach i tak dalej. Tamten ślepy nie miał oczodołów, miał całą twarz bez oczu. Dlatego faryzeusze na gwałt robili posiedzenie. Bo w tym przypadku, no to można powiedzieć, no mieli oczodoły, coś tam mignął. Ale w tamtym przypadku, tamten miał tu i jedno czoło. Nie było tu nic. Czyli Bóg tam stworzył oczy, tak jak temu stworzył powiekę, rzęs, bo to było zgnite wszystko przez wrzód. Więc w związku z tym będą faryzeusze gotowali. Upadają obydwa na kolana. Wstańcie i idźcie, mówi Pan do nich, lecz usiłujcie dobrze, uważajcie dobrze, żeby nikt się nie dowiedział, co wam uczyniłem. Zanieście nowinę o łasce, jaką otrzymaliście do waszego miasta, krewnym, przyjaciołom. Pan tylko nie chciał, żeby tu teraz wychodząc z drzwi wrzeszczeli w okolicy, bo mu znowu spokoju nie dadzą. Dawanie świadectwa tutaj nie jest dla waszych dusz ani konieczne, ani korzystne. Bo tam są gońce faryzeuszy, są siły specjalne, tajemne służby, które zawsze to wyłapią i tylko się ucierpią. Strzeżcie je jak zranień wiary. Tak samo, jak teraz będzie strzec od ran oko. Tu Pan przestrzegł dusz swoich. Daję uwagę, nie mówcie tu nic, bo to wam zaszkodzi. Widząc, czym ono jest, i nie zostać oślepionym na nowo. A później Maria Valtorta opisuje po posiłku Pan Jezus usiadł na skraju murku i opisuje jego piękność.
Później podchodzi Piotr do Pana, Pan naznacza im pracę na jutro, na kolejny poranek. Mają iść do Korozain i świadczyć, i znaleźć uczniów, i opowiadać dzieła Boga. To tyle, moi kochani, do naszych dzisiejszych, moi drodzy, czytań.